Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam serdecznie, pokój i dobro, brat Robert Krawiec, kapucyn. Dzisiaj pochylamy się nad tematem dzieła miłosierdzia w Kościele katolickim, czym one są, ale także później w duchowości i posłudze świętego Ojca Pio. Na początku może taka definicja, czym jest miłosierdzie Boże, czym powinno być. Miłosierdzie Boże zdefiniować możemy jako pełne miłości spojrzenie Boga lub człowieka, które ludzką nędzą nie gardzi, ale pochyla się nad nią i przychodzi z pomocą. To serce gotowe wspierać drugiego w niedostatku takim duchowym czy materialnym, innym. Nie może ono jednak istnieć bez przebaczenia i czułości, jak zobaczymy. W przypadku człowieka miłosierdzie jest ograniczone, w przypadku Pana Boga nie zna granic. Najpierw miłosierdzie w nauczaniu biblijnym. Całe Pismo Święte jest księgą, możemy powiedzieć, Bożego miłosierdzia. Wyliczono, że słowo miłosierdzie występuje w nim aż ponad 150 razy, a słowo miłosierny 37 razy. Ukazuje ono Boga, który jako pierwszy wychodzi na spotkanie grzesznego człowieka, chociażby taki fragment: Jahwe, Jahwe, Bóg miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę, wierność, zachowujący swą łaskę w tysięczne pokolenia, przebaczający niegodziwość, niewierność, grzech, lecz nie pozostawiający go bez ukarania, ale zsyłający kary za niegodziwość ojców na synów i wnuków aż do trzeciego i czwartego pokolenia. Księga Wyjścia, 34 rozdział. Miłosierdzie Boże nie oznacza jednak braku kary za zło, która jest od Niego o wiele mniejsza, gdyż łaska sięga w pokolenie tysięczne, jak słyszeliśmy, a kara jedynie do czwartego czy trzeciego pokolenia. Posiada ona pozytywny wymiar, ta kara. Jest konieczna, aby ludzie zdali sobie sprawę z powagi grzechu i odrzucili go i wrócili do Pana Boga i Kościoła. Oznacza skonfrontowanie człowieka z konsekwencjami jego wyborów, jego decyzji. W Nowym Testamencie miłosierdzie Boga urzeczywistnia się najpełniej w osobie i działaniu samego Pana Jezusa Chrystusa. Zbawiciel wyraża oblicze miłującego, miłosiernego Boga Ojca. Zawsze dąży do ocalenia człowieka, do jego wewnętrznej przemiany. W Biblii często pojawia się wezwanie do naśladowania Pana Boga, który bardziej pragnie miłosierdzia niż ofiary. Ewangelia Świętego Mateusza, 9 rozdział. Trzy słowa: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Ewangelia Świętego Łukasza, 6 rozdział. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Ewangelia Świętego Mateusza, 5 rozdział.
Człowiek winien kierować się w życiu tym wskazaniem, bo przecież został stworzony na obraz i podobieństwo Pana Boga. Są tak zwane uczynki miłosierdzia. Czym one są? Wszystkie uczynki miłosierdzia wywodzą się z Pisma Świętego i słów naszego Zbawiciela i Pana Jezusa Chrystusa, który wskazuje człowiekowi, jak powinien żyć. Katechizm Kościoła katolickiego przedstawia tę naukę w następujący sposób. Uczynkami miłosierdzia są dzieła miłości, poprzez które pomagamy bliźnim w potrzebach ciała i duszy. Pouczać, radzić, pocieszać, umacniać, jak również przebaczać i krzywdy cierpliwie znosić, to uczynki miłosierdzia co do duszy. Uczynki miłosierdzia co do ciała polegają na tym, by głodnych nakarmić, bezdomnym dać dach nad głową, nagich przyodziać, chorych i więźniów nawiedzać, umarłych grzebać. Spośród tych uczynków jałmużna dana ubogim jest jednym z podstawowych świadectw miłości braterskiej. Jest ona także praktykowaniem sprawiedliwości, która podoba się Panu Bogu. Katechizm Kościoła Katolickiego numer 2447. Owocem uczynków miłosierdzia są łaski dla tego, kto je praktykuje. W Ewangelii Świętego Mateusza Pan Jezus mówi: dawajcie, a będzie wam dane. Ewangelia Świętego Łukasza, 6 rozdział. Podejmując dzieła miłosierdzia, człowiek realizuje wolę Bożą, daje innym coś od siebie. Dobre uczynki są także jednym ze sposobów zadośćuczynienia za grzechy. Święty Jan Paweł II pisał, że właściwym i pełnym znaczeniem miłosierdzia nie jest samo chociażby najbardziej przenikliwe i najbardziej współczujące spojrzenie na zło moralne, fizyczne czy materialne. W swoim właściwym i pełnym kształcie miłosierdzie objawia się jako dowartościowanie, jako podnoszenie w górę, jako wydobywanie dobra spod wszelkich nawarstwień zła, które jest w świecie i człowieku. Wszystko, co Bóg czyni dla ludzi od zarania dziejów, jest wyrazem Jego miłosiernej miłości, która nie tylko dźwiga człowieka z grzechu, ale także uzupełnia wszelkie ludzkie słabości i braki. Chociaż człowiek upada, zawsze może wrócić do kochającego i oczekującego go Pana Boga, który przygarnia każdego, nawet największego grzesznika. W ten sposób miłość miłosierna łączy Stwórcę ze stworzeniem. Uczynki miłosierdzia pomagają człowiekowi w dążeniu do nieba, ponieważ upodabniają go do Jezusa, który pokazał, jaka powinna być postawa wobec innych ludzi. Miłosierdzie ostatecznie jawi się jako najlepszy sposób spełnienia wymogów sprawiedliwości i w niczym się z nią nie kłóci. Przykładem takiego działania jest sakrament pokuty i pojednania, podczas którego człowiek oczyszcza się z grzechów.
Szczytem zaś Bożego miłosierdzia, które dokonuje się na ziemi, jest Eucharystia. Również sakrament chorych został ustanowiony po to, by budził w człowieku ufność w Boże miłosierdzie. Jak miłosierdzie Boże realizował święty Ojciec Pio? Wartość miłosierdzia podkreślał właśnie Ojciec Pio, na własnym przykładzie pokazywał, jak należy je przeżywać. Mawiał: wydaje mi się, że w głębi mojego serca Pan Bóg umieścił wiele współczucia dla cierpień innych, a szczególnie dla ludzi ubogich i potrzebujących. Współczucie rodzi w mym sercu pragnienie przyjścia im z pomocą. Kochamy kogoś wówczas, gdy chcemy dla niego dobra. Nic bardziej nie może uczynić się naśladowcą Jezusa Chrystusa, jak troska o innych. Jeśli nie troszczysz się o bliźnich, oddalasz się od obrazu Chrystusa, mawiał Ojciec Pio. Według stygmatyka powodem udzielenia pomocy potrzebującym winien być chrześcijański sposób patrzenia na ich człowieczeństwo. W każdym człowieku cierpiącym jest Chrystus, podkreślał Ojciec Pio, który cierpi. W każdym ubogim jest Chrystus, który w nim znosi swoje umęczenie. W chorych i ubogich są jakby dwa oblicza Chrystusa. Ojciec Pio nie poprzestawał na współczuciu dla niedoli bliźnich. Chciał przyjąć na siebie kary przygotowane dla wiarołomnych, byle tylko Pan Bóg okazał im swoje miłosierdzie. Mawiał: od pewnego czasu odczuwam narastające pragnienie ofiarowania siebie Panu Bogu jako żertwy za grzeszników i dusze w czyśćcu cierpiące. Prosiłem Pana, by raczył na mnie zesłać kary, które przygotował i ma wymierzyć grzesznikom oraz duszom czyśćcowym, a nawet by je ustokrotnił wobec mnie, byle tylko grzesznicy nawrócili się i zostali zbawieni, a do raju zostały wpuszczone dusze przebywające w czyśćcu. Wzrastajmy zawsze i postępujmy w miłości chrześcijańskiej, która jest królową wszystkich cnót. Pamiętajmy, mawiał Ojciec Pio zawsze, że nigdy nie możemy powiedzieć dość dla tej najpiękniejszej z cnót. Niech ona będzie jakby źrenicą oka. Przecież to ona była tak bardzo droga boskiemu mistrzowi, że ją nazywał swoim przykazaniem. Bądźmy jej wierni, postępujmy drogą przykazania boskiego mistrza, a pokonamy wszelkie przeciwności i trudności. Miłość Pana Jezusa do nas jest niezmierna, mawiał stygmatyk, jak niezmierna jest Jego moc. Jeśli za miłość płaci się miłością, kochajmy Go także my tą samą miłością. Jeżeli Pan jest miłosierny dla nas, bądźmy my miłosierni dla innych. Zadajmy sobie na koniec pytanie, jak często zwracam się do Boga i ufam Jego miłosierdziu? Jak praktykuję miłosierdzie względem bliźnich? W jaki sposób bardziej możemy pomagać innym?
w naszym otoczeniu, w naszej rodzinie, w naszej miejscowości. Sakramenty Chrystusa i Kościoła. Wiemy, że w sakramentach uczestniczył, sprawował święty Ojciec Pio. Te sakramenty też pomagał ludziom dobrze przyjmować. Czym są sakramenty, kto w sakramentach działa, jakie mamy mieć podejście do sakramentów. Sakramenty są szczególnymi momentami doświadczenia miłości Pana Boga. Wierzący koniecznie potrzebują ich do zbawienia, ponieważ udzielają łaski szczególnych, czynią dziećmi Bożymi, upodabniają do Chrystusa i włączają do Kościoła. Biblijne podstawy sakramentów. Sakramenty mają swoje początki i odniesienie w Piśmie Świętym. Zostały ustanowione przez Jezusa w czasie Jego ziemskiego życia. Kościół uważa liturgię za szczyt, do którego zmierza działalność Kościoła i zarazem za źródło, z którego wypływa jego moc. Chrzest święty. Pan Jezus mówił, jeśli ktoś nie narodzi się z wody i Ducha Świętego, nie może wejść do Królestwa Bożego. Ewangelia Świętego Jana, 3 rozdział. Sakrament ten włącza człowieka do wspólnoty Kościoła i otwiera drogę do przyjmowania innych sakramentów. Poprzez chrzest zostaliśmy włączeni w jedyne i wieczne kapłaństwo Jezusa, stąd też jesteśmy solą i światłem świata, ludem kapłańskim, powołanym, aby błogosławić i być błogosławieństwem. Na Jego mocy otrzymaliśmy godność przybranych dzieci Bożych, łaskę uświęcającą, zaczątki cnót i darów Ducha Świętego. Chrystus mówił, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Ewangelia Świętego Marka, 16 rozdział. Papież Leon Wielki przestrzegał, dzięki sakramentowi Chrztu Świętego zamieniłeś się w świątynię Ducha Świętego, obyś nigdy nie wypędzał przez swoje złe uczynki tak zacnego gościa, ani też nie poddał się niewoli diabła, ponieważ posiadasz wartość krwi Chrystusa. Sakrament bierzmowania udziela się go poprzez nałożenie rąk biskupa i namaszczenie krzyżmem. Obrzęd ten został opisany w Nowym Testamencie. Wtedy więc wkładali apostołowie na nich ręce, a oni otrzymywali Ducha Świętego. Dzieje apostolskie, 8 rozdział. W Biblii udzielenie się Ducha Świętego nazywane jest często namaszczeniem, tym zaś, który umacnia nas wespół z wami w Chrystusie i który nas namaścił, jest Bóg. On też wycisnął na nas pieczęć i zostawił zadatek Ducha w sercach naszych. Drugi list do Koryntian, 1 rozdział. Podczas Pięćdziesiątnicy apostołowie otrzymali dary Ducha Świętego. Dzieje apostolskie, 2 rozdział.
Eucharystia. W Ewangelii czytamy, a gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Ewangelia Mateusza, 26 rozdział. Wielokrotnie też powtarzał, że należy spożywać Jego ciało i pić Jego krew, aby mieć życie w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ewangelia Świętego Jana, 6 rozdział. Pokuta i pojednanie. Chrystus rozpoczął działalność od słów: nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Potem zaś misję jednania ludzi z Bogiem przekazał apostołom. Oni i ich następcy w Kościele otrzymali od Jezusa Chrystusa władzę odpuszczania grzechów. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ewangelia Świętego Jana, 20 rozdział. Błogosławiony opat Izaak pisał: Kościół może udzielić przebaczenia tylko temu, kto się nawraca, czyli temu, kogo Chrystus dotknął swą łaską. Chrystus zaś nie chce udzielić przebaczenia temu, kto pogardza Kościołem. Nie chciej oddzielić głowy od ciała. Chrystus nie byłby wówczas cały. Cały zaś Chrystus nie istnieje bez Kościoła, ani cały Kościół bez Chrystusa. Chrystus w całej swej pełni to głowa i ciało. Namaszczenie chorych. W Piśmie Świętym czytamy słowa świętego Jakuba: choruje ktoś wśród was, niech sprowadzi kapłanów Kościoła, by się modlili nad nim i namaścili go olejem w imię Pana. A modlitwa pełna wiary będzie dla chorego ratunkiem i Pan go podźwignie, a jeśli by popełnił grzechy, będą mu odpuszczone. List świętego Jakuba, 5 rozdział. Wskazują one, co należy czynić, aby przyjść z pomocą choremu. Wspomina o tym również święty Marek w scenie rozesłania apostołów przez Pana Jezusa. Wyrzucali złe duchy oraz wielu chorych namaszczali olejami i uzdrawiali. Ewangelia świętego Marka, 6 rozdział. Sakrament małżeństwa. Księga Rodzaju nie wspomni o ślubie Adama i Ewy, ale sam Pan Jezus przekazuje, że ten pierwszy monogamiczny związek miał wymiar małżeństwa. Czy nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył ich jako mężczyznę i kobietę i rzekł: dlatego opuści człowiek ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem, a tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, niech człowiek nie rozdziela.
Ewangelia Świętego Mateusza, 19 rozdział. Sakramentalny związek małżeński mężczyzny i kobiety jest znakiem i obrazem relacji Chrystusa oblubieńca z jego oblubienicą Kościołem. Małżeństwo jest przymierzem, w którym mężczyzna i kobieta tworzą wywodzącą się z ich natury wspólnotę na całe życie. Zmierza ona do zrodzenia oraz wychowania potomstwa, przekazania mu wiary i zasad moralnych. Sakrament kapłaństwa. Ten sakrament Jezus Chrystus ustanowił w Wielki Czwartek w Wieczerniku, udzielając władzy zebranym apostołom słowami: to czyńcie na moją pamiątkę. Ewangelia Łukasza, 22 rozdział. Sakrament kapłaństwa ma trzy stopnie: diakonatu, prezbiteratu i biskupstwa. Władzy nauczania, przewodzenia i uświęcenia udziela powołanym Duch Święty. Sakramenty dla nas. Katechizm Kościoła katolickiego w numerze 1131 stwierdza: sakramenty są skutecznymi znakami łaski ustanowionymi przez Chrystusa i powierzonymi Kościołowi. Przez te znaki jest nam udzielane życie Boże. Przynoszą one owoc w tych, którzy je przyjmują z odpowiednią dyspozycją. Sakramenty oddziałują na rzeczywistość, którą opisują słowami. Kościół wierzy i uczy, że głównym ich szafarzem jest sam Pan Jezus. Odbywa się to przez widzialne znaki, gesty i słowa kapłana działającego in persona Christi, czyli w osobie Chrystusa. Sakramenty są ważne ex opere operato, czyli same w sobie, niezależnie od udzielającego szafarza i od osoby przyjmującej. I skutki zależą jednak od dyspozycji tego, kto je przyjmuje, czyli ex opere operantis. Łaska odniesie skutki tylko wtedy, jeśli przyjmujący z nią współpracuje. Sakramenty mają wymiar historyczny, teraźniejszy i przyszły. Możemy w nich widzieć przeszłość, czyli wspomnienie, które uobecnia tajemnicę, pamiątkę zbawczych dzieł Boga. Ukazują jednocześnie aktualnie działającego Boga w człowieku i w Kościele. Ponadto stanowią zapowiedź zbawienia. Zbawiciel uobecnia w sprawowanej przez Kościół liturgii sakramentalnej tajemnicę swej męki, śmierci i zmartwychwstania, a więc pełne zbawienie człowieka. 7 sakramentów obejmuje całą egzystencję, jakby całą historię człowieka. Wszystkie sakramenty są efektami działania Boga w Chrystusie. Trudno zatem mówić o milczeniu Boga, można tylko wskazywać na wolę zagłuszania Jego głosu, Jego działania.
Święty Ojciec Pio mawiał, korzystajmy z darów łaski Bożej w Kościele i zalecał, przenieś się duchem przed tabernakulum, zwłaszcza wtedy, kiedy nie możesz tego uczynić fizycznie. Przed Jezusem obecnym w Najświętszym Sakramencie wzbudzaj święte uczucia, rozmawiaj z Nim i módl się i trwaj w objęciach umiłowanego Syna Bożego. W ciągu dnia, kiedy nie masz zajęć, wzywaj Jezusa, poddaj się Jego woli, a On przyjdzie. Święty Ojciec Pio, wiemy, jak bardzo sprawował sakramenty, zwłaszcza dwa. Sakrament spowiedzi, kiedy wiele, wiele godzin poświęcał ludziom w posłudze, w konfesjonale, jednał ich z Bogiem, przywracał ich Panu Bogu i Kościołowi, i sakrament Eucharystii, jak Ojciec Pio przeżywał. I przez to, że posługiwał, realizowało się w nim to kapłaństwo, sakrament kapłaństwa, był Bożym kapłanem, zakochanym w Jezusie, w Bogu Trójjedynym, zakochanym właśnie w Kościele i w człowieku. Przychodził z pomocą braciom, siostrom cierpiącym. Dziękujmy Panu Bogu za dar Jego sakramentów, z widzialnych znaków niewidzialnej łaski Bożej. Jak często korzystam z sakramentów spowiedzi i Komunii Świętej, co mi pomaga, co utrudnia właściwe przyjmowanie i życie sakramentami chrztu, spowiedzi, Komunii Świętej, małżeństwa. Co moglibyśmy zrobić, aby lepiej zaangażować się w liturgię mszy świętej? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.